Szanowni Państwo, za chwilę przeprowadzę wywiad z OZE-botem. To dosyć ciekawe i nowe wydarzenie na targach instalacyjnych. Wczoraj rozmawialiśmy o cyfryzacji, a proszę bardzo, tutaj kolejny element pokazujący, jak nowe technologie do obsługi klienta mogą już niedługo być rzeczą standardową. Zobaczymy, co ten robot potrafi, jak będzie wchodził w interakcję. Witaj, OZE-bocie.
Witaj, Pawle.
Witam Ciebie serdecznie. Powiedz mi, jak podobają Ci się targi?
To najlepsza impreza targowa, na jakiej byłem.
Oczywiście też tak uważam. Wydaje mi się, że miałeś dużo pracy.
Tak, stoiska Galmet i OSFIS przyciągają tłumy instalatorów.
Aha. Okej, powiedz w takim razie, jakie nowości przygotował Galmet na targi instalacyjne, na targi instalacje?
Na ten rok przygotowaliśmy kilka ekonowości. Najważniejsza z nich to pompa ciepła AirMax trzeciej generacji. Do tego oczywiście systemy rekuperacji. To kolejny zielony rok w historii Galmet.
No, myślę, że a propos historii Galmetu, to działo się bardzo dużo w tym roku i to szczególny rok.
Dobrze to zauważyłeś, Pawle. Świętujemy w tym roku 40. urodziny.
Gratulacje w takim razie dla Ciebie i dla całej ekipy, całego teamu Galmetu. Słuchaj, w takim razie wszystkiego najlepszego, dalszych 40 lat. Zapraszam Cię również, żebyś odwiedził stoisko OSFIS-u, ponad 400 metrów kwadratowych, wspaniali producenci, również Twoja konkurencja, ale mam nadzieję, że odwiedzisz nas i uświetnisz także naszą strefę.
Pędzę zatem do strefy OSFIS.
<laughs> Jaki piękny skrót. Dziękuję. Czy mogę zrobić z Tobą zdjęcie?
Tak. Zrobisz sobie ze mną zdjęcie?
Bardzo chętnie.
Okej, proszę.
<laughs> Jaki zdziwiony. Okej. Dziękuję Ci bardzo.
Proszę. Ha, ale to było dobre.